Uważajcie, strzeżcie się, czuwajcie, bądźcie jak słudzy, którzy oczekują swego Pana, gdy powróci z uczty weselnej. To są cztery słowa, które są najczęściej pomijane, a są niezwykle ważne. Uważajcie. Achtung. Attention. Wniemanie. Uważajcie. Patrzcie. Gdzie piszę takie słowo? Na stacji wysokiego napięcia. Jak jest jakieś zagrożenie. Jezus mówi: uważajcie, strzeżcie się. W języku greckim blepete, blepete, patrzcie uważnie, uważajcie, uważajcie. Miejcie tą ostrożność, zważajcie. I drugie, czuwajcie, gregoreite, agrypneite, gregoreite, czuwajcie, czyli bądźcie czujni, ale czujni aktywnie, przygotowani. Harcerze mówią: czuj, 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 czuj. Co to znaczy? Nie śpij, zbudź się, czuwaj, pilnuj tego, co ci zlecono, czyli bądź gotów, bądź przygotowany. Żołnierz musi być uzbrojony, gotowy do akcji. Chrześcijanin musi mieć miecz ducha, zbroję, musi być gotowy, czuwajcie. Czyli nie śpijcie, nie grzeszcie, ale żyjcie w łasce, bądźcie przygotowani. O którejkolwiek dnia, godzinie przyjdzie Bóg do ciebie, abyś mu otworzył, abyś pragnął. I wreszcie ostatnie wezwanie. Bądźcie podobni do sług, którzy oczekują swego Pana, aż przyjdzie. A więc na co tak naprawdę czekamy? Na co czekamy? Czego się spodziewamy? Czego się spodziewamy? Bądźcie podobni do sług, którzy oczekują swego Pana. Oczekują. Czego ja oczekuję w swoim życiu? Od tego życia, od innych? Na różne rzeczy człowiek czeka, ale co jest największym nadzieją, pragnieniem, oczekiwaniem? Jakże aktualne są te słowa Chrystusa skierowane do nas, ludzi śpieszących się, którzy gonią, którzy muszą zdążyć, którzy mają 1000 spraw, którzy nie czekają, już muszę, nie czeka w kolejce, bo to już muszę mieć, teraz, już, natychmiast. A Jezus mówi, oczekujący swego Pana, oczekujący, a więc cierpliwie.
Dzisiaj nie chcemy czekać, nie lubimy czekać, nie lubimy wyczekiwać. No, chociaż niektórzy są tacy cierpliwi, że przeczekają wszystko i wszystkie okazje im do dobra uciekną. Ale najczęściej jesteśmy niecierpliwi, nie umiemy czekać. Zamknięci w bańkach informacyjnych, wirtualnych sieci, bardzo często odcinamy to, co było realnym życiem. Żyjemy w lęku, w obawie o przyszłość. Dlatego też patrzymy na Jana Pawła II, który nas urzeka czym? Właśnie tą uważnością. Zatrzymaj się. Modlitwa, modlitwa, modlitwa. Wszędzie, zawsze, od jednego spotkania do drugiego. Różańca nie wypuszczał, zaczynał dzień od modlitwy, kończył modlitwą, nocami się modlił. Wzywa nas do czuwania i modlitwy. I dlatego też mówił, czuwać to znaczy być człowiekiem sumienia, to znaczy odróżniać dobro od zła, nazywać dobro dobrem, zło złem, odróżniać, wybierać. To widzieć drugiego człowieka, czuwać to znaczy pokonywać w sobie egoizm, wychodzić do drugiego, nie zamykać się w swoim małym światku i wreszcie czuwać to być odpowiedzialnym, to jednoczyć w sobie to, co jest podzielone. Dlatego też powiedział 18 czerwca 1983 roku podczas apelu w Częstochowie: czuwać to znaczy staram się być człowiekiem, który nie zagłusza sumienia, nie zniekształca, nie zamazuje dobra i zła, wypracowuje w sobie dobro, a zło stara się przezwyciężyć w sobie. To jest pierwszoplanowa praca. Dlatego Jan Paweł II wzywa nas do tej pracy. Nie można się łatwo rozgrzeszać, dlatego że inni tak postępują. Trzeba od siebie wymagać, nawet gdy inni nie wymagają. Czuwać to dostrzegać bliźniego, nie zamykać się w sobie, w kręgu własnych interesów, własnych osądów, uprzedzeń, poszukiwać prawdy, przekraczać granice podziałów, okazywać miłosierdzie i wreszcie czuwać to być odpowiedzialnym. Żyjemy w świecie, moi drodzy, który jest pełen wykluczeń, separacji, podziałów, wrogości. Wrogości. I kiedy patrzymy na Jana Pawła II, który trzyma krzyż, który trzyma różaniec, tak jak tutaj jest namalowane, Co w nim nas urzeka? Harmonia, harmonia, jedność. Jednoczył zawsze w sobie sprzeczności. A mamy we współczesnym czasie, w którym żyjemy, do czynienia z poważnymi wykluczeniami. Mianowicie społeczeństwo tak, ale bez Boga. Chrystus tak, ale bez Kościoła. Religia oczywiście, jakakolwiek, ale bez Boga osobowego. Sakrum, nawet natura, ekologia, ale bez religii. Bóg tak, ale bez Chrystusa. Dlatego też społeczeństwo zatraca sens, wartość i cel. I dochodzi się do czego? Że człowiek tak, ale bez duszy. Życie tak, ale bez celu. Praca tak, ale bez sensu. Życie bez nadziei. I nagle jest pustka. Dlatego on w sobie łączył, jednoczył to, co się po ludzku nie dało pogodzić. I miał odwagę płynącą właśnie z tej jedności, gdzie jest fundament? We wcieleniu Boga. We wcieleniu Boga, który zniżył się aż do naszej niskości, przekroczył wszelkie granice i podziały i włączył całe człowieczeństwo w sobie i zjednoczył, zharmonizował, ale tego się nie da uczynić bez ciężkiej, wytrwałej pracy nad sobą, nad własnym sumieniem. Tak jak to Norwid powiedział w jakimś wierszu, już nie pamiętam, że jeszcze nieprzepalony glob sumieniem. Jeszcze glob nieprzepalony sumieniem. W całej historii ludzkości toczy się ciężka walka przeciw władcom ciemności i wplątany jest w nią człowiek. Musi wciąż się trudzić, by trwać w dobrym i nie będzie mu dane zwyciężyć bez wielkiej pracy oraz pomocy łaski Bożej, żeby osiągnąć w sobie tę jedność. Czytamy w dokumentach Soboru Watykańskiego II. Jan Paweł II na spotkaniu z młodzieżą powiedział kiedyś te słowa: Człowiek Boży jest najbardziej ludzki.
Patrząc na niego, jak go wspominamy, możemy o nim powiedzieć. Człowiek Boży jest najbardziej ludzki, najbardziej czuły, najbardziej miłosierny. Człowieczeństwo kształtuje się przez nieustanny wysiłek przezwyciężenia w sobie zła i nabywania dobra na drodze modlitwy, czuwania i duchowej walki. I jak powiedział 45 lat po śmierci swego ojca, przykład mojego ojca był pierwszym domowym seminarium. Wielka praca nad sobą, modlitwa, oparcie w Słowie Bożym, zdyscyplinowanie i widział tam jedność męskości i pobożności. Bo jak widzimy, bardzo często znowu mamy to bez. Bo cała nasza kultura jest bez. Mamy bez. B-E-Z. Tak jak kawa bez kofeiny, jak piwo bez alkoholu, jak cukier bez glukozy, jak chleb bez glutenu, jak Boże Narodzenie bez Jezusa, jak Wielkanoc bez zmartwychwstania. Bez. Jan Paweł II mówi, widziałem w moim Ojcu, który uczył mnie jedności, pobożności i męskości. Patrzyłem na Niego i widziałem w Nim pobożność i męstwo, które idą w parze. Jeśli szukamy źródeł niezwykłej odwagi, odporności Jana Pawła II na krytyki, na ataki, na ciągłe ataki duchowe i fizyczne, zewnętrzne i wewnętrzne od swoich i od obcych, i zastanawiamy się, skąd brał siłę, to trzeba spojrzeć najpierw na przykład ojca, jego poświęcenie dla syna, jego modlitwa, jego męskie przyjmowanie cierpienia. Jak powiedział, to były milczące lekcje chrześcijańskiego realizmu. Bez łez godził się z realiami, a obowiązki przyjmował bez skargi. I to znaczy uważajcie, strzeżcie się, czuwajcie, bądźcie jak słudzy, którzy oczekują swego Pana, aż przyjdzie. Życie duchowe bowiem chrześcijanina zbudowane jest na planie krzyża. Na planie krzyża. I ten krzyż i różaniec był wpisany w całe życie Jana Pawła II. Jak powie o sobie Kalwaria Zebrzydowska, dróżki Męki Pańskiej i dróżki Matki Bożej były dla niego rezerwuarem wiary, nadziei i miłości, w który się zanurzał. To była podstawowa lekcja wiary, jak powiedział, Przemierzanie kalwaryjskich dróżek, różaniec i nabożeństwo do Matki Bożej i droga krzyżowa. Im więcej było walk, im więcej trudnych spraw, tym częściej się tam zjawiałem, tym częściej brałem różaniec i szedłem na dróżki. A wy, moi drodzy, macie takie dróżki, taką kalwarię, macie taką pustelnię. Niedaleko, w Dukli, na pustelni. Jeśli mamy trudne sprawy, on tam chodził. I dlatego ten patron, Jan Paweł II, tak jak tam widoczne jest mnóstwo tych cytatów z jego homilii, gdy był tutaj na tej ziemi, zachęca nas do tego, żebyśmy poszukali tej samotności, tej ciszy, tej natury, gdzie jest odnajdywany Bóg w naszych sprawach, w naszym życiu i szukali u Niego i z Nim pomocy. Wiele znaków i wiele cudów działo się za życia papieża i przez jego ręce. Wspominano w prasie i książkach o kilku egzorcyzmach, które prowadził papież, po których sam poprzysiągł, że będzie naśladował proboszcza z Ars i będzie więźniem konfesjonału. Było mnóstwo uzdrowień. Na przykład po drugiej pielgrzymce do Meksyku biskup tamtejszy przysłał do Watykanu dokumentację o cudownym uzdrowieniu mężczyzny podczas wizyty papieża. Podobnie było podczas audiencji. Kiedyś papież pobłogosławił chłopca o kulach, który trzymał obraz miłosierdzia. Po 2 tygodniach chłopak wrócił bez kul, by podziękować. Do papieża pisały bezdzietne małżeństwa, prosząc o modlitwę. Potem donosiły o szczęśliwych narodzinach. A kiedy ktoś chory zwracał się do niego z prośbą o pomoc, papież wciągał go w krąg własnej modlitwy i mówił: będziemy modlić się razem w tej intencji. Będziemy modlić się razem w tej intencji. I gdy dzisiaj przychodzimy do niego ze swoimi sprawami, to mówi to samo. Dobrze, będziemy się razem modlić w tej intencji. Na 80. urodziny papieża Czesław Miłosz wysłał Janowi Pawłowi II prezent w postaci wiersza. I tym cytatem i tą modlitwą zakończymy to krótkie rozważanie.
Przychodzimy do Ciebie, Janie Pawle, ludzie słabej wiary. Umocnij nas przykładem swojego życia. Uwolnij od niepokoju o dzień i rok następny. Twój wiek XX zasłynął nazwiskami potężnych tyranów i obróceniem w nicość drapieżnych państw. Że tak będzie, wiedziałeś. Uczyłeś nadziei, bo tylko Chrystus jest Panem historii. Oznajmiłeś światu i miastu, że dzieje nie są zamęt, lecz ład szeroki. Pasterzu nam dany, nie dosyć chcieć wierzyć, żeby móc uwierzyć. Dopomóż. Jesteś z nami i odtąd zawsze będziesz z nami. Twój obraz w naszym domu co dzień nam przypomina, co może jeden człowiek i jak działa świętość. Amen.